Hej, ja jestem Zwirbaum, a to jest 43. odcinek naszej gry w Crusader Kings 2 Reaper's Due. No i mamy takie wydarzenie, że podczas gdy obchodziliśmy rytuały płodności na cześć Jariła, moim wzrok przykuła kapłanka Danuta, naprzeciwko właśnie tego ogniska. Przez chwilę wydawało się, jakby cały świat zamilkł i się zatrzymał. No i możemy w tym momencie dzisiaj w imię Jariła zabierzemy ją do łoża, właśnie tą kapłankę Danutę, dostaniemy pobożność. No i cóż, trzeba uczcić święto płodności. Tutaj mamy oczywiście znowu jakąś informację o... W Gotyndze mamy herezję katarską. Dobrze, ogólnie rzecz biorąc, ta herezja to mnie mało obchodzi. Chociaż przeklęci niewierni. Tutaj cały czas ta się rozprzestrzenia ta zaraza niestety, te suchoty. Jeśli dobrze pamiętam, się consumption to było suchoty. Nie jestem do końca pewien, ale takie mam wrażenie. Czy tutaj mamy karę? Nie, nie mamy karę za suchoty. Ale my złapaliśmy suchoty. To nie jest dobra rzecz. Będziemy szukać leczenia. Módlmy się do Peruna, żeby nasz syn wyzdrowiał. No i mamy jeszcze więcej punktów. Tym razem ekonomicznych. Luneburg prosperuje. Tutaj będę oczywiście w tym momencie, póki ta zaraza się utrzymuje na naszych ziemiach, to będzie wyglądać jak wyglądać. Oczywiście przybędę do ciebie, jak żeby inaczej. Zobaczmy, jaką mamy tutaj. Nic ciekawego z ambicji. Tutaj Panonia walczy z... Kim walczycie? Z Bizancjum. O! No to ogólnie rzecz biorąc znowu się doszło do zmiany na tronie. Tym razem władcą jest mój syn, który nie ma żony. Ale tutaj znaleźliśmy sobie jakąś fajną pannę. Dobra. Chcemy gotówkę, czy chcemy prestiż? Gotówka czy prestiż? Gotówka czy prestiż? Niech będzie prestiż. Weźmiemy sobie ambicje. Chcemy mieć oczywiście następcę tronu.
No, oczywiście tutaj będziemy musieli ustawić. Tylko nie mów, że masz. Nie, nie masz. To w tym momencie zamknijmy bramę póki tutaj się nie uda załatwić tego. Sami będziemy chcieli tak, tutaj ustawić fokus koronny. Weźmiemy też sobie z decyzji. Będziemy chcieli wybrać sobie Boga, którego będziemy wielbić. I oczywiście naszym Bogiem, którego będziemy wielbić, będzie Jariło. Miejmy nadzieję, że będziemy... O, możemy nawet o dziwo otrzymać jeszcze dodatkową jedną prowincję bezpośrednio. Niestety sami z siebie mamy dosyć słabe statystykę wojowania. No nic. Zawsze będziemy mogli złożyć kogoś w ofierze. Mieć nadzieję, że nam podskoczy nam współczynnik. Ty jesteś chora. To ty, sio, nie chcę ciebie tu widzieć, do tego jeszcze masz... No i tutaj mamy Bawarię, która się dosyć chyba rozprzestrzeniła. Zjadła całe Czechy. Więc nie pozostanie nam nic innego, tylko potem wywołać tu wojnę Bawarii. Czy Bawaria ma jakichś sojuszników w ogóle? Nie ma żadnych sojuszników. Ma armię nie za wysoką, nie za dużą. Więc będzie trzeba w takim razie tutaj odbić Bolesław tutaj, bo to jest po tej stronie rzeki. Więc w takim razie podbijemy sobie Bolesław. Powołajmy armię. Ups. To mnie tu nie ma. <laughs> Bo tutaj się widzę naciąłem bezpośrednio na armię. Nie. Chyba nie, bo ty... Poczekaj, bo ty... Ach. Nie, mi się wydaje, że może lepiej nie. Nie przesadzać, bo właśnie ta nasza kuzynka była w ciąży chyba z naszym ojcem. I to by było już trochę dziwnie. Dopadniemy ich? Dopadniemy? Ach, dopadnijmy. Chcę ich dopaść, potem mogę sobie oblegać Bolesław bez problemu.
No i zakon krzyżacki powstał. No chcecie mi powiedzieć, że teraz będę walczył z zakonem krzyżackim? Huh. No i tak. Tutaj mamy, zdobędziemy cechę arbitrary. I tak. Mamy też cechę sprawiedliwość. Tylko ty jesteś moim marszałkiem, ty jesteś dobrym marszałkiem. Moglibyśmy... A, nie dostaliśmy arbitrary, dobra, czyli jeden z lepszych rezultatów. Dobra, tu pokonamy tych panów. Możemy zacząć racjonować. Tak, zacznijmy racjonować może żywność. Czy chcę dostać na nie, dzięki. Dobra, tutaj zamek zdobędziemy. O. Smaczne, smaczne szczury. Możemy zacząć, ponieważ zapasy żywności w tym naszym, jak tutaj się odgrodziliśmy od wszystkich, no bo tutaj cały czas mamy to niestety te suchoty. Jeśli się nie mylę. To w tym momencie możemy, <laughs> znaleźliśmy w piwnicach dużą ilość szczurów, które mogą być złapane i zjedzone, albo możemy zmniejszyć liczbę pozostałej żywności o 1 i zdobędziemy cechę dumni. Dobra. Niech się tak będzie. Nie mamy już tak dobrego namiestnika niestety. Ale tutaj będziesz mi nam dalej zbierał podatki. Nasz syn potrzebuje oczywiście, żeby się szkolił na zarządzającego. No i w tym momencie mamy 100%. No i zwycięstwo jest nasze.
No się okazuje, że <laughs> Zawitnik, która jest była żoną jednego z naszych kuzynów, którzy rządzili. A tutaj oczywiście to musimy stworzyć pomniejsze wasali. Jesteśmy zagrażający jak zwykle. I tak, jak mogłaś to uczynić? Zjadłaś nasze zapasy, zmniejszamy o 1 żywność. Niech zgnije w więzieniu. Może być wyrzucona. Albo możemy powiedzieć, o, wygląda na to, że mięso znowu jest w menu i możemy zostać kanibalem. Powiem, że na swój sposób mnie kusi, żeby zostać kanibalem. Zwłaszcza dostaniemy plus 3 do wojowania. Ale nie wiem, czy to wypada cesarzowi. Więc zrobimy tak. Jak mogłaś to uczynić? Dobra. I nawróciliśmy też w tym momencie co? Anhalt. Zobaczmy, jak tam teraz religia. Czyli tam została już tylko Gotynga. To wszystko to jest już słowiańszczyzna, słowiańszczyzna, to jeszcze tam została ta. No i dobra. Postarajmy się nawrócić tą prowincję Katarów. Znowu. Dobra. Wylatujesz. Raz ci darowałem, drugi raz ci już nie daruję. Tutaj zrobimy jeszcze training grounds, czyli pole treningowe w naszej pięknej stolicy. O, chyba nam się żywność kończy, więc może jednak podnieśmy, otwórzmy bramy. Będziemy chcieli oczywiście poprosić o naszych przodków o to, żeby udzielił nam błogosławieństwa, żeby pozwolili nam lepiej wojować. Coś strasznie długo utrzymują te suchoty, przyznam. Tutaj mamy w niektórych prowincjach wyludnienie. No i dobra. No niestety. Już nie zamkniemy. Więc no miejmy nadzieję, że po prostu przeżyjemy.
Król Francji wywołał nam w tym momencie, o mamo, wojnę. Powołujemy armię, powołujemy wasali. A, nie mogę wezwać tych skubańców. To czas w tym momencie tak, zgromadzić armię w jednym miejscu. I czas będzie też wezwać kompanię z Rusi, najemników. Miejmy nadzieję, że to nam wystarczy do odgonienia. Okej. Tutaj chyba gdzieś miało być w Kaliszu. No i niestety zostaliśmy okaleczeni. Ups. Przebici nawet, mangled. O. To nie wygląda dobrze. To nie wygląda dobrze pod żadnym pozorem. To gromadzimy sobie siłę w jednej prowincji. Powinniśmy sobie dać radę o tyle, o ile będziemy bronić się na własnym terenie. Taka jest prawda. Dobra, niech nasz syn zostanie dumny. No i miejmy nadzieję, że przeżyjemy, wyleczymy się z... No jeszcze mi brakuje tego. No i super, jeszcze mamy consumption w armii. No i na szczęście się udało stracić cechę poważnie zranionym, ale dalej jesteśmy, mamy to mangled. Miejmy nadzieję, że uda nam się to przeżyć. Czy może wyzdrowieć z tego. Dobra, to lecimy teraz na armię. Dobra, tamtych chłopów przynajmniej załatwiliśmy. Dlaczego tutaj mamy takie... Okej, już mamy, wyszliśmy poza tereny, które mają epidemię. Dobra. No i jest czas teraz na pobicie tych podłych Francuzów. Możemy dostać cechę zadowoleni lub No i mamy cechę content, czyli mamy -1 do intrygi, ale większą pobożność. No i tutaj to starcie niestety nie jest już tak dobrze nam idzie, bo głównie z tego wynika, że tutaj nie jest nasza słowiańska ziemia. No i dobra. Okej. Przydałoby się to zwyciężyć, tylko za niedługo nam się gotówka też skończy, co jest niestety będzie dosyć niefortunne, biorąc pod uwagę, jak szybko tracimy. I nie mamy marszałka już. To Leszek zostanie marszałkiem. Leszek będzie miał zakazane brać udział w bitwach. I tutaj będziemy musieli za to wrzucić innego dowódcę. O. No niestety, wygląda to jak wygląda. Tutaj mamy do czynienia z łatwymi zwycięstwami. Hop. Okej. Weimar. Dobra. Tu będziecie 27. 26 postaramy się wyruszyć. Dopadniemy was na własnym terenie. Bądź dzielna w takim razie. Mam nadzieję, że się uda. No i udało się, jest dzielna. Tutaj dopadniemy tą armię. Tutaj ich zaatakujemy na tym terenie z kolei. Tu jest równina. Czy chcę stracić gotówkę? No, ale nie będą obydwaj zadowoleni. Mamy jeszcze więcej punktów ekonomicznych. To mi się podoba. 92% pójdziemy sobie tutaj. Mamy powstanie katarowskie. Dlaczego tutaj mamy taki niski supply limit, to nie wiem. Dobra, tutaj musimy szybko zdobyć tę twierdzę. Dobra. Wygraliśmy, żądamy pobożności, gotówki. Wygraliśmy tą wojnę, teraz możemy tak. Nie, na razie jeszcze pobijemy sobie tą rewoltę katarską. Tutaj i zaraz zawracamy. I potem rozwiązujemy całość armii. Dobra.
No i w tym momencie mamy w końcu, sprawę z głowy, sprawę rozwiązaną. Tutaj mamy jakąś pruską rewoltę, to już ta rewolta mnie mało co obchodzi. No i w końcu się zakończyła też, zakończyła się, chyba niestety tego się nie da jakoś zaleczyć zbytnio. Nie, chcę pobożność. Tak już tym, nie wiem, co będę miał robić z tym Bolesławem, a tu widzę, że ten zakon krzyżacki tutaj powstał na terenie dawnych Czech. To by się was przydało dopaść. Ale to nie mogę na razie, bo niestety rozejm. Takie jakieś dziwne słowo. A już będziemy tę piękną tradycję o tych małżeństwach, że się spotykają, zanim się zaczną podejmować decyzję o małżeństwach, się spotykają i tańcują, mają uczty i nie tylko. Dobra, tutaj widzę, że też te zarazy tutaj przeniosły się na nasz zachód na szczęście. Więc w tym momencie mamy problem z głowy, ale to oznacza też, że będziemy musieli prędzej czy później pomyśleć i wbić nóż we Francuzów. W Królestwo Francji. Bo mi się nie podoba to, jak oni tutaj mnie potraktowali, jak mi tutaj po prostu zaatakowali skubani. To będzie trzeba po prostu systematycznie też ich osłabiać, bo w tym momencie Niemcy, Austrazja, no i Bawaria nie są takie najsilniejsze. A tutaj mamy Burgundię, to jest coś nowego. Więc w tym momencie po prostu będziemy musieli też dążyć do tego, żebyśmy nie tylko osłabiali Niemcy, właśnie Austrazję, Bawarię, ale też żebyśmy osłabili też, powoli dążyli do osłabienia też Francji. Tutaj byśmy Plauen i Turyngię chcieli tutaj zająć, no ale oczywiście w tym momencie to niestety my musimy trochę tutaj odzipnąć. Musimy tak naprawdę dożyć przynajmniej w ogóle ty, moja żono, czy nawróciłabyś się? Nie. W sumie nie przypada za nami. Dostaniesz cechę regenta, znaczy tytuł regentki. Dostaniesz podarek. I teraz nawróć się. Nawrócisz się. Kocham cię, moja żono. Dobrze. Niestety nie mogę ci dać Sandomierza, bo to jest z naszej tej. Och. Kolejna rewolta. Wspaniale, cudownie. Musimy powołać więcej dowódców, bo niestety nam się w tym momencie dowódcy skończyli. Nie zamysł, ktoś tam, ktoś tam. Lecimy od góry. Goszczon i Przemysław. Budziwój i tutaj Gautentego wrzucimy.
No i w tym momencie niestety nasz zaufany lekarz miał 81 lat, był szeroko znanym lekarzem, który dokonywał leczenia metodą wbijania na pal, bo był palownikiem. <laughs> No ale przyznam, że dożył sędziwego wieku, zwłaszcza jak na średniowiecze. No, ale tak, Ryksa zostanie w tym momencie kapłanką i czy możemy kogoś sensownego dać tutaj na lekarza? Kazimierz z 22 nauczania, czy tam uczenia się bardzo chętnie. Tutaj niestety przejdziemy przez rzekę, ale taka rewolta powinna być i tak zmiażdżona, bo są sami chłopi. Co się z tobą stało? Zmarłeś, no oczywiście, no jak żeby inaczej. To ty będziesz to nam zarządzał i zbierał podatki. Zobaczmy, czy możemy pozwolić sobie na większą świtę. Chyba możemy. Będę chciał powołać, zobaczmy. Mogę mieć do 100 ciężkich konnych. Powołałbym jeszcze jedną ciężką... Jeszcze jedną ciężką świtę. No i zobaczmy, jakie macie statystyki. Macie z technologii Krakowa. Czy macie 23 i 2 z technologii? Tutaj mamy też świtę. A wy macie chyba, powinniście być za husa. Tak, bo wy jesteście husarzami, tą świtą złożoną z samej lekkiej jazdy. Czy mamy gdzieś ciężką jazdę? Tu jest ta ciężka jazda. Okej. Ale dobra. To powołajmy sobie jeszcze jedną ciężką tą kawalerię i następną najwyżej będzie już złożona z samych husarzy, a potem zaczniemy dorzucać też lekkiej piechoty i ciężkiej piechoty i takie tam i inne typy tych świt. Ten Bolesław to bym w sumie komuś przekazał. A ty masz dwie prowincje, to ciebie nie chcę. Ty masz trzy prowincje, to tobie nie chcę. Ty w Turowie masz trzy prowincje, to też nie chcę. Ty masz jedną prowincję. Idealnie. Dostaniesz Bolesław. Dlaczego nie chcecie? Bo został przekonany, zwraca przysługę. Ty twierdzisz, że powinieneś dostać ziemię.
Dobra, to na razie może poczekamy w ten sposób. Musimy, mówię, my musimy dociągnąć przynajmniej do... Właśnie. A, bo ty nawet nie jesteś naszym synem. Ty jesteś moim bratem. To niedobrze. To bardzo niedobrze. Tutaj możemy za to zainwestować w końcu w majestat. Tu byśmy odblokowali sobie lepsze koszary. Co tutaj możemy? W Krakowie już mamy wszystko zbudowane. Tutaj możemy zbudować Hussar Training Grounds, jak i zwykłe Training Groundsy. Tutaj będziemy też Hussar Training Grounds, a tutaj zrobimy zwykłe, albo poczekamy. Nie, zrobimy zwykły training. Zwykłe chcemy? Nie. Oczywiście zaprosimy ciebie, Beato Sieradzka. Dobra, i tutaj musimy zastanowić się, komu wlepić tą ziemię. Komu by tu wlepić? Mój wujek. Może ty byś chciał dostać Bolesław. Czy ty w ogóle masz jakiś... Tak. Jesteś moim wujem. Masz takie samo wyznanie. Ty chyba byłeś bratem mojego ojca, tutaj jak dobrze pamiętam, więc nie zostaniesz kanclerzem, ale za to dostaniesz Bolesław. Gratulujemy. Nie masz chyba żadnych ziem. Jak się dobrze wydaje, tak. Nie masz żadnych ziem, to w takim razie dostaniesz hrabstwo bolesławskie. Gratuluję, wszyscy jesteśmy zadowoleni. Będziemy się cieszyć i dobra. No i tutaj my pożegnamy się w tym momencie z Crusader Kings na ten odcinek, a wrócimy do dalszych losów naszego wendyjskiego cesarstwa i tego, co tutaj przyniesie nam przyszłość już w kolejnym odcinku, a tymczasem zapłacimy jeszcze komuś tam, żeby byli zadowoleni. Dostaliśmy +1 jeszcze do tego do zarządzania, no i więc po prostu fajnie, cieszmy się niezmiernie, poza faktem tego, że dalej jesteśmy no niestety ciężko byliśmy ranni. No nic, zdarza się tak. I chyba następcy sami się niestety nie doczekamy. No nic, dzięki, trzymajcie się, no i do zobaczenia już niedługo. Hej.